Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Mamy dzisiaj czwartek. Ja, słuchajcie, za 20 minut wychodzę do lekarza, do ortopedy po raz kolejny, na kolejne badania związane z moją ręką. Ja wam wspominałam już parę vlogów temu i wiele razy o tym mówiłam, że mam problem po prostu z ręką, przez co musiałam zrezygnować z siłowni. Nadal u mnie ten temat jest. W ogóle nic się nie zmieniło, pomijając fakt, że raz jest lepiej, raz jest gorzej. No to tak naprawdę wszystko wygląda tak samo. Dzisiaj jadę na już takie szczegółowe badania, jadę też na wizytę do ortopedy. Przy takim szybkim ruchu, no to faktycznie czuję duży ból i no nie mogę po prostu robić takich drastycznych, szybkich ruchów, tylko wolno gdzieś tam delikatnie nią podnosić i wtedy jest w porządku, no ale chyba nie o to chodzi. <laughs> Więc no muszę porządnie się za to zabrać. Powiem szczerze, że też nie miałam za bardzo czasu, żeby tym tak, wiecie, o to bardzo dobrze zadbać. I troszeczkę to jest moja wina, bo zaniedbałam to. Natomiast postanawiam poprawę i jadę do lekarza dzisiaj i mam nadzieję, że wszystko dzisiaj załatwię. Ja, słuchajcie, za 15 minut wychodzę, ale chciałam wam się jeszcze właśnie pokazać w tej koszuli z H&M-u. Słuchajcie, ja jestem zakochana. Naprawdę. Ona jest taka piękna i jeszcze, wiecie, do blondynek niebieski kolor, no to bardzo ładnie wygląda. Ja bardzo się lubię w niebieskim. I dzisiaj, słuchajcie, ją założyłam specjalnie, dlatego że dzisiaj jadę do tego ortopedy i no będę miała badania, no i zdjęcia i tak dalej tej ręki. No i słuchajcie, to jest tip mój. Specjalnie przyjechałam do domu, słuchajcie, żeby się przebrać, żeby założyć koszulę, dlatego że i mam topik w ogóle pod spodem, więc nie będę musiała się rozbierać bardzo długo, męczyć się ze swetrem czy z czymś podobnym, tylko wiecie, rozepnę, ściągnę koszulę, dodatkowo mam topik pod spodem, więc nie będę musiała być w bieliźnie, <laughs> tylko po prostu będę ubrana i specjalnie w sumie z pracy przyjechałam do domu, żeby też się ogarnąć właśnie i przebrać pod tego lekarza, żeby, wiecie, czuć się komfortowo. Dodatkowo, słuchajcie, dzisiaj jeszcze jedziemy kupić prezent. Kolejny prezent, słuchajcie, nie pytajcie, dlaczego ja cały czas kupuję prezenty. Uwierzcie mi, że wolałabym kupić coś sobie, ale kupuję cały czas prezenty, dlatego że znowu w ten weekend jedziemy, tym razem nie na urodziny, a na parapetówkę, więc no, chcę coś kupić do domu, więc słuchajcie, jedziemy po pościel. I ja, słuchajcie, bardzo lubię pościel z Jyska, więc tam dzisiaj się kierujemy, poszukamy czegoś fajnego, dlatego że ja ogólnie kupowałam często pościele w Ikei, natomiast po jakimś czasie, po praniach, ta pościel już nie wygląda tak dobrze. A właśnie pościel z Jyska, przetestowaną mam już bardzo dobrze i to mam wiele modeli i jestem zachwycona, bardzo dobrze mi się sprawdza, kolory się trzymają, nic tam się nie mechaci, więc dlatego też jedziemy do Jyska i w Jysku kupimy pościel. Wydaje mi się, że to będzie trafiony prezent. No i wiadomo, coś tam jeszcze poszukamy do tego, wydaje mi się, no ale zobaczymy, co tam w ogóle będzie w sklepach, bo chciałabym wszystko kupić stacjonarnie, dlatego że mamy już czwartek, no a w sobotę jest parapetówka, więc tak nie zdążę już niczego zamówić. Ale wydaje mi się, że na miejscu wszystko i tak kupię.
Właśnie, słuchajcie, weszłam do domu i kupiłam obiad, <laughs> ze względu na to, że nie chce mi się gotować dzisiaj, naprawdę nie chcę. Słuchajcie, kupiłam żurek, oczywiście razy dwa, no bo Rafał też musi coś jeść. Tutaj w ogóle, słuchajcie, jakieś oponki. O Jezu, oponki! Pamiętacie? <laughs> Ja, słuchajcie, je jadłam w dzieciństwie. Moja babcia je robiła, moja mama je robiła, ja nie. Bardzo dawno ich nie jadłam, także z chęcią je zjem. Oczywiście tutaj mam karkówkę z grilla, z ziemniaczkami i z sałatą. Także powiem wam, że jeszcze jest ciepłe, mimo że śnieg pada. To nadal jest wszystko ciepłe, więc naprawdę fajnie. Zrobiłam dwa badania i już wiem, co mi jest. Nie za małą przerwę między kością a kością tutaj barkową. Przy większych ruchach, większym wysiłku przy podnoszeniu ręki, one się o siebie ocierają, gdzie tworzy się ból. Naszła mi tam woda, mam delikatnie jakby już naruszony mięsień, więc dostałam leki, będę musiała brać przez 5 dni, no i niestety musimy wdrożyć rehabilitację. Jest styczeń, ja muszę wszystko pozamykać, to co się narozrabiało w starym roku, więc muszę się za to wziąć i muszę iść po prostu na tą rehabilitację. Z tego co wiem, to tam jest dosyć sporo tych takich różnych zajęć, rehabilitacji i w ogóle, więc zobaczymy. Słuchajcie, byłam jeszcze w naturze i chciałam wam w ogóle powiedzieć, bo kupiłam swój ukochany retinol, który mi się właśnie skończył. Wygląda tak. I jest to Skinimal i to jest retinol 2%. Ja już mam 2%, bo już przeszłam jakby ten szereg, wiecie o co chodzi od początku, więc już mam 2%, ale ja wam bardzo serdecznie go polecam. Jeżeli chcecie sobie przetestować, a od razu nie kupować opakowania, to poproście po prostu o próbki w naturze, bo ja tak się do niego nauczyłam i tak się do niego przekonałam. Po prostu pani w naturze dała mi próbki różnych stężeń i sobie po prostu próbowałam, patrzyłam, jak on działa i w ogóle i bardzo mi się podoba. I gdyby nie on, to tak naprawdę ja bym wiecznie była tutaj wysypana i miałabym naprawdę mega problem z wypryskami. On mi bardzo pomógł, także sprawdźcie sobie, bo teraz w naturze jest promocja na całą serię. Także zobaczcie sobie, bo naprawdę się opłaca. Jest naprawdę świetny, więc zobaczcie. Kupiłam sobie do cery wrażliwej z AA krem nawilżający, dlatego że ja teraz przez te zimne dni potrzebuję nawilżenia. Kupiłam, słuchajcie, też pomadkę moją ulubioną z Maybelline. Ogólnie mojego ulubionego koloru, takiego typowego nude, już nie ma, niestety został wycofany. Natomiast kupiłam 987 Smoky Rose. Wygląda tak.
I chcę sobie właśnie go przetestować, bo jest taki, wiecie, jest taki właśnie w delikatnie w różu, jest taki nude, jest matowy, więc fajnie. Zobaczymy, będę testować, może akurat mi podpasuje. No i kupiłam jeszcze pomadkę nawilżającą, bo ja jestem uzależniona od pomadek nawilżających. Mi bardzo krótko starczają, bo ja się non-stop maluję pomadkami nawilżającymi. No i tak to wygląda. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pościel, czyli po to, co pojechałam tak naprawdę, to kupiłam taką pościel, taki wzór klasyczny. Wiem, że tam nasi znajomi mają po prostu kolor szary, więc no w szarości. Ja zresztą mam taki sam wzór pościeli i bardzo go lubię, także wydaje mi się, że będzie fajny. 2 na 2,20, czyli taki standard. Był w fajnej cenie, była promocja, więc super. Do tego jeszcze im kupiłam świecę czarną, taką ładną. Ja zawsze daję świecę w prezentach. No i słuchajcie, taką deskę. Bardzo mi się spodobała, słuchajcie, była w Pepco i naprawdę jest super. Nie będę tutaj mówić o cenach, bo to prezent, więc nie będę się tutaj sprzedawać. Ale taki naprawdę bardzo, bardzo fajna naprawdę deska. Właśnie w takim stylu, wiecie, boho, rustykalnym, loftowym, więc idealnie im się wpasuje do wnętrza. Mi też się bardzo on podoba i jest taki, wiecie, taka leciutka bardzo, więc jest naprawdę super. Więc to jest prezent na parapetówkę. I słuchajcie, wyjeżdżam już tak naprawdę do domu, bo na końcu miałam odbiór jedzenia, wiadomo, żeby było ciepłe. I słuchajcie, nagle mnie olśniło, że w niedzielę jest Dzień Babci. No i Dzień Dziadka. Ja nie mam dziadka, więc jakby dla mnie jest Dzień Babci. I wyobraźcie sobie, że normalnie w ostatniej chwili mnie olśniło i mówię, nie, wracam się, no muszę coś kupić, no bo kiedy kupię, jak nie dzisiaj, bo jutro mam zaganiany dzień i nie mam zamiaru chodzić po sklepach, więc no mówię, no muszę coś kupić. No i słuchajcie, byłam w Sinsay'u i kupiłam to, co a babci, albo moim zdaniem babci się kupuje albo kwiatka, albo sweter. Ja kupiłam sweter. No i mamy dwie babcie, no bo Rafał ma babcię i ja mam babcię jedną. Więc kupiłam, słuchajcie, taki golfik. Jest mega słodki. W ogóle zobaczcie. Taki słodki golf. Tak wygląda. Widzicie, jakie ma takie kropeczki? No mega cute. Super to wygląda, mi się strasznie podoba w takim pudrowo-różowym kolorze, więc super. I dodatkowo drugiej babci. Nie wiem, której będzie co, ale wydaje mi się, że ten będzie dla mojej babci, dlatego że moja babcia jest nieco większa niż babcia Rafała. Niuniu, dla ciebie nic nie mam, skarbie, no coś ty. Ta mi tutaj skacze, no nie proś. No i słuchajcie, taki sweterek.
Przepiękny, bardzo mięciutki. Ja jestem zadowolona, słuchajcie. Babcia na pewno też będzie i ten właśnie jest tutaj rozpinany na takie duże guziki, więc wydaje mi się, że super. Babciom zawsze jest zimno. Mam nadzieję, że będą zadowolone, bo ten jest w takim pięknym kolorze. Powiem wam szczerze, że sama bym w takim chodziła. No ale jest dzień babci. No i wiecie, dokupimy coś słodkiego do tego, bo babcie lubią słodycze, więc kupimy i będzie git i mamy już tak naprawdę cały prezent zrobiony. Więc...
You sure deserve a medal. Keep pushing forward now. On your way to the next level. Next level. Next level. And while you're grinding, making dreams come true, sometimes you gotta let your body loose. Time to party, put those dance moves to good use. Let your hands go up, stomp your feet. Let me see you kicking it back on the dance floor, on the dance floor. Feel the beat, electrified. Move your hips side to side on the dance floor, on the dance floor, on the dance floor, on the dance floor. Show up for yourself, never miss a single day. Be about it, let them know.
Dobry, Debulciu. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. No dzień dobry, dzień dobry. No cześć, dzień dobry. Co robiłaś cały dzień? Co robiłaś? Co robiłaś? Cześć kochani, witam się z wami w kolejnym już dniu. Tak naprawdę powiem wam szczerze, kilka dni później. No po prostu jakoś tak mi zeszło, ale słuchajcie, widzieliście, że byłam w paczkomacie i <laughs> przychodzę do was z paczkami. Zaczynamy, słuchajcie, ten dzień od paczek, to znaczy zaczynamy dzień. Jest godzinka chyba przed 17, więc korzystam jeszcze z ostatnich <laughs> promyków słońca. Dzisiaj, uwierzcie mi, była taka piękna pogoda, tak pięknie świeciło słońce, że po prostu płakałam nad tym, że nie mogę iść na spacer, że muszę siedzieć w pracy. No ale no niestety, takie życie, nic nie zrobimy. Słuchajcie, oczywiście dzień dobry, Dabusia tutaj oczywiście jest obecna. I słuchajcie, otwieramy paczuszki. <laughs> Przychodzę do was z paczuszką, przepraszam, ale nie mogę wytrzymać po prostu z tego śmiechu. Dabulka. Nie mogę wytrzymać, słuchajcie, bo zobaczcie, jaką dostałam paczkę. Tak, to jest paczka z Vinted. Jakby nie mam najmniejszego problemu z opakowania tej paczki. Natomiast <laughs> mi się trochę śmiać chce, bo przypomniałam sobie, jak słuchajcie, kiedyś Nagrywałam wam to, że pakowałam paczkę do Vinted i skończyły mi się wszystkie jakieś normalne opakowania, nie wiem, po zakupach, po jakichś tam prezentach i tak dalej. Wszystko mi się skończyło, <laughs> więc ja też wysłałam paczkę taką najbrzydszą w moim życiu. Natomiast ta to jest hit, ale słuchajcie, stretch jest, więc jest zabezpieczona. Także powiem wam, że no, moja jednak nie była taka najbrzydsza. I słuchajcie, może się zapytacie, co ja tutaj takiego zamówiłam. Albo się nie zapytacie, ale ja wam powiem. W każdym razie, <laughs> Jezu, nie mogę z tej paczki. Zamówiłam kurtkę. <laughs> Nie mogę. Znaczy jest tak, torba i w środku jest torba druga, jakby zabezpieczone, także okej, nieważne. <laughs> Jezu, jakie to słodkie. I słuchajcie, znalazłam kurtkę. Kurtkę takiego misia. I po prostu nie uwierzycie. Ja ostatnio w ogóle, słuchajcie, miałam fazę na kopanie na Vinted. I uwierzcie mi, że ja spędzałam dziennie na Vintedzie z 2 godziny. Naprawdę, autentycznie. Ja scrollowałam non-stop, odświeżałam, szukałam w różnych kategoriach. No masakra, masakra po prostu. Jakoś coś mi odbiło, wiecie? Czasami mam takie fazy, czasami w ogóle nie wchodzę na Vinted, a czasami jak się dorwę <laughs> i znalazłam. No nie mogę tego, nie mogę. <laughs> Znalazłam taką kurtkę. Takiego misia. Rozumiecie? To jest takie futerko. Jezu, to jest po prostu przepiękne. I wiecie, co jest najlepsze? Że dzisiaj było tak dosyć ciepło, więc stwierdziłam, że nie będę zakładała mojej grubej kurtki, bo już mam jej dosyć, cały czas nie chodzę, bo było mega zimno. No i założyłam swoją kurtkę, którą ja wam w ogóle zaraz pokażę, bo to jest w ogóle abstrakcja. I to jest kurtka, słuchajcie, taka, wiecie, a la koszula, wiecie o co chodzi, ona jest zapinana, w ogóle jest ze Stradivariusa i zapłaciłam za nią, uwaga, 15 zł. 15 zł. Posłuchajcie, bo jeżeli cały czas scrollujecie, tak jak ja, i szukacie perełek, to naprawdę da radę coś fajnego znaleźć na Vinted. To jest moja kurtka, tylko ona to nie jest misiu, okej? Ona jest też beżowa, ona jest taki, no, normalny jakby materiał, no nie wiem, no, nieważne jaki materiał, ale zobaczcie, jak ona wygląda. Też jest taka koszulowa, też jest beżowa. Nie, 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 nie wiem, proszę, proszę mnie nie pytać. A ta wygląda tak. No i co? <laughs> No nie wiem, nie wiem, naprawdę, wiecie, zobaczyłam cenę, zobaczyłam, że to jest fajna jakość, zobaczyłam, że to jest w ogóle baranek, taki misiu, no i po prostu odjechałam, tak? Odjechałam i kupiłam, ale słuchajcie, jestem ciekawa, jak... Ale duża, kurczę, <laughs> słuchajcie, bo ja to jest... Nie, no robi robotę, powiedzcie, i co?
Nie, naprawdę. Jest sztos. Nie, jest zupełnie inna, bo jest taka większa. Zobaczcie, jak ona jest duża. Ale to jest rozmiar M. Ale ja nie będę płakała, bo właśnie ta jest bardzo obcisła, więc bluzy pod nią na pewno nie założę. A ta jest taka fajna, luźniutka. Kochani, ja nie mogłam wytrzymać. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Musiałam to wam jeszcze tak fajnie pokazać na sobie w lustrze właśnie, bo normalnie jestem zakochana. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Przypominam, 15 zł plus wysyłka. Naprawdę ja jestem zachwycona. Po prostu genialne jest to futro. Pomijając fakt oczywiście, że mam podobne, ale nie mam baranka, a to jest po prostu genialne i w ogóle jest takie bardziej oversize. Wydaje mi się, że po prostu do bluzy super, czy jakiegoś grubego swetra, no elegancko, jest mega miłe, jest fajnej długości, takiej akurat za tyłek, więc po prostu jest sztos. Ja jestem mega zadowolona i powiem wam, że myślałam, że przyjdzie takie, no wiecie, fajne, no ale takie za 15 zł, <laughs> a jest po prostu genialne. Naprawdę, słuchajcie, kopcie na Vinted, bo naprawdę się opłaca. Ja też w ogóle się teraz zmotywowałam, że muszę pododawać ciuchy właśnie na Vinted, bo mam masę ubrań, które nie noszę. Muszę coś zrobić z tym porządek, muszę to ogarnąć, bo już się po prostu denerwuję, bo nie mam miejsca w szafie, a nie mam co na siebie zakładać, nie mam co nosić, więc to czas najwyższy, żeby zrobić porządek na Vinted. Także no, tak to wygląda.
Druga paczka, bo jak widzieliście, były dwie. Druga paczka. Moje zakupy, słuchajcie, to jest inny level. Zamówiłam pudełko. W kartonie, słuchajcie, w kartonie przyszło mi pudełko. Jak to się otwiera? Dlaczego to jest takie trudne? No to już jest, słuchajcie, ładnie zapakowane. A może tu? Może tu. O, tu, dobra. Działa. Jestem hitem. Zamówiłam pudełko. I teraz jak na nie patrzę, to wydaje mi się, że Rafał miał takie pudełko po butach. O tym nie pomyślałam. To pudełko, słuchajcie, jest robione ręcznie. Nie zależało mi, słuchajcie, na tym za bardzo, że musi być robione ręcznie i tak dalej. Natomiast zależało mi, żeby było ładne, estetyczne, porządne pudełko. Ja w tym będę robiła boks prezentowy. Nigdzie nie mogłam znaleźć takiego dużego pudełka, bo prezent mam dosyć duży, więc stwierdziłam, że po prostu zamówię. I słuchajcie, to pudełko mi wyniosło też około, nie wiem, 40 zł. Gdzie to jest tylko pudełko na prezent, no ale pomijając fakt, stwierdziłam, że warto, dlatego że zależy mi, żeby ten prezent był naprawdę ładny, estetyczny i po prostu, żeby ten prezent był świetny. Więc nie miałam innego wyjścia, jak po prostu zamówić pudełko. Będziemy dzisiaj kompletować prezent, bo do środka już wszystko mam.
Na urodziny idę, słuchajcie, w sobotę. Wydaje mi się, że ja co vloga powtarzam, że idę na urodziny i uwierzcie mi, że maraton urodzin jeszcze się nie skończył i nie kończy się po tej sobocie, bo ja po prostu non-stop mam urodziny. Jak wam wspomniałam, wolałabym kupić coś sobie, ale non-stop chodzę na urodziny, więc muszę po prostu no, robić prezenty i kupować prezenty, więc no dzisiaj pakujemy prezent.
Zabieram się właśnie za robienie tego prezentu. Chciałabym to już mieć z głowy, dlatego że chcę, słuchajcie, iść jeszcze dzisiaj na spacer. A jest już godzinka 19, więc no nie chcę też, wiecie, chodzić tak bardzo po ciemku. Sama z moim Dobermanem 2,5 kilo. Ja nakładam, słuchajcie, w pierwszej kolejności to sianko. W ogóle nie lubię tego. Tak się z tego sypie, że to jest po prostu jakaś masakra. Przerąbane. Dobra, słuchajcie, wrócę do Was, jak już po prostu skończę.
Premiumbeat.com.
No słuchajcie, wygląda to tak. Oczywiście główne skrzypce, no, gra ten zestaw kosmetyków. Tutaj są właśnie tak sole, bo nie miałam innej opcji. W ogóle za małe to pudełko kupiłam. A i tak powiem szczerze, że było jedno z większych. Tutaj właśnie ta flaszeczka, tutaj perfumy. Tutaj, słuchajcie, tak, musiałam wcisnąć, bo po prostu, no, nie widziałam opcji. Jeszcze się w sumie zastanawiam, teraz tak myślę, jakby to po prostu poprzesuwać i tutaj dać świeczkę. No i tutaj jest ta flaszeczka z jednej strony, ale nie wiem, czy to nie będzie za goło, ale to wtedy może... Dobra, słuchajcie, jeszcze raz po prostu spróbuję to przekładać, bo mi się tutaj coś nie podoba. Dobra, słuchajcie, to wygląda o wiele lepiej. Tak to wygląda, jednak przełożyłam tutaj po prostu świecę. Tutaj są perfumy, tak jak było ten i po prostu tutaj są dwie flaszeczki. Wydaje mi się, że wygląda to bardzo ładnie. Oczywiście tutaj jeszcze to zamknę, bo idziemy na urodziny po prostu do restauracji, więc no zamknę to, to nie będzie taki otwarty boks. No i mam, słuchajcie, czerwoną wstążkę, więc po prostu też zawiążę tą wstążkę, jak już zamknę ten boksik. Słuchajcie, właśnie się ubrałam w bluzę, dlatego że tak jak wam wspominałam, idę na spacer. Idę dlatego, że strasznie mi brakuje jakiegoś ruchu. Mimo że, wiecie, no pracuję, ale to jednak jest praca siedząca, więc brakuje mi takiego, wiecie, wyjścia gdzieś po prostu. Nie zwracajcie uwagi to na syf, ale po prostu stwierdziłam, że Dabi też potrzebuje trochę ruchu, bo jak wiecie, nie wiem, chyba z dwa filmy temu mówiłam wam, że Dabi ma po prostu, miała problemy żołądkowe. Całe szczęście to już minęło, już jest okej w miarę. Natomiast wydaje mi się, że ona ma taki słaby apetyt, bo wiecie, ona mało wychodzi. Ona, jak ja ją wypuszczę na dwór, to nie za bardzo chce biegać, wiecie, ona zaraz ciśnie do domu.
Jest godzina przed 20, więc mam nadzieję, że nic nas nie porwie.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Słuchajcie, Dabi miała kryzys, ale całe szczęście szybko minął, bo oczywiście... Dabuniu! Dabi! Ech, Dabi, słuchajcie, sobie coś tam wącha. Dabi miała kryzys, ale całe szczęście to minęło, kiedy padło hasło, że tam są koty. Więc, o, widzicie ją tam w tle, coś tam wącha, niech sobie wącha. Póki się czymś zajmuje. Więc jak usłyszała tylko, że tam są koty, no to kryzys minął, słuchajcie, idziemy. Powiem wam, że jest mega zimno, raczej jest duży wiatr, więc strasznie mi wieje, wiecie, po nosie i po rękach. Oczywiście mądra ja nie wzięłam rękawiczek i po prostu najgorzej, że jest mi po prostu bardzo <laughs> zimno w dłonie, no bo to muszę trzymać smycz, wiadomo. Jedną rękę sobie chowam, ale druga, no mi marznie. Dabusiu, idziemy? Dabciu! <laughs> Spadł i kaptur na głowę. <laughs> No słuchajcie, my właśnie wróciłyśmy. Powiem wam szczerze, że sprawdzałam sobie właśnie na telefonie, ile zrobiłyśmy kilometrów, tak z ciekawości. No i powiem wam, że prawie zrobiłyśmy 5 kilometrów, więc dużo, niedużo, mało, nie mało, nie wiem, <laughs> nie mi to oceniać. Jak na pierwszy spacer taki po dłuższej przerwie, no to wydaje mi się, że bardzo fajnie, ale ogólnie powiem wam szczerze, że ja bym dużo więcej przeszła. I jakby wiecie, miałam te chęci i tak dalej, ale niestety moja dabulka zaczęła się buntować pod końcem i już ledwo, ledwo szła do domu, a też nie chciałam jej nieść, no bo wiecie, więc po prostu dałam na luz, wróciłyśmy sobie na spokojnie do domu. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu, ja już się z wami żegnam. Idę teraz, słuchajcie, do wanny się wygrzać troszeczkę. No i oczywiście idę spać. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze uda mi się troszeczkę zmontować ten film, żeby już mieć z głowy, ale to jeszcze zobaczymy, jak tam po kąpieli będą chęci. Także dziękuję jeszcze raz. Zostawcie subskrypcję na moim kanale i łapeczkę w górę. Bardzo na to liczę. Do następnego filmu. Pa, pa!